Rabat nieoczywistych. Lubczyk rośnie obok porzeczku agrestu. A dalej, o proszę, to co mówicie. Ra, pięknie pachnące irysy, kosaćce, to różno. Tam jest jeden biały i obok liliowce, więc kosaćce o tej porze na ogródku rządzą. Także wartościowy ogródeczek, jak najbardziej. Tam jeszcze sobie kwitnie wajgela, ale kosaćce. Szybki bieg. O, kalina w tle. Rabata kosaćcowa. To jest najważniejsza teraz rabata w ogródku. Żółte, białe. Tu są ponasadzane szlachetne irysy, takie drobne, drobne. O, a tu już przekwita taki fioletowo-brązowy. Ale to nie jedyne, ponieważ mam także irysy holenderskie, ale te jeszcze nie zakwitły. O, i jako drobny akcent peonia, więc tak wygląda mój ogródek.